Witam Was serdecznie, jeszcze tak szybciutko łazienka. Łazienka jest w wystroju biel i czerń z delikatnymi akcentami miedzi. Dokładnie mamy miedziane uchwyty przy szafce łazienkowej, przy baterii, lustro. Delikatny akcent, wystarczający, tak mi się wydaje. Łazienka jest zaprojektowana przez naszą firmę od podstaw. Byliśmy na zakupach z klientką. Taka mała pomoc od nas. Wydaje mi się, że udało się. Klientka zadowolona, szczęśliwa. Zakupy płytek. Akurat byliśmy w Jeleniej Górze, przy ulicy Wincentego Pola. Sklep, salon łazienek. Polecam serdecznie. Naprawdę mają mega wybór płytek. Doradztwo naprawdę na wysokim poziomie. Cóż dużo, cóż więcej powiedzieć. Mała, delikatna szafeczka. Ale projekt cały nasz. Do tego wanna wolno stojąca. Oj, było tutaj zabawy, bo pan inwestor nie wierzył, że wejdzie <laughs> wanna. Dało się. Jest i wanna, jest umywaleczka i jest duża, duża kabina. Dziękuję.